Siemano, jak sami widzieliście przed chwilą było takie malutkie, lekkie intro. Z tej strony DIIM2 i dzisiaj zapraszam Was na czwarty odcinek z Blade and Soul. Powiem Wam tak, dzisiaj będzie zupełnie inny odcinek, zaprezentuję Wam, jak wyglądała moja rozgrywka tam pomiędzy 9 chyba a 27 poziomem. I powiem Wam tak, ta gra potrafi tak wciągnąć, że to jest coś niesamowitego. Odkryłem w sobie podkładnię czasem siły o godzinie 2 w nocy i tak patrzę, kurczę, co jest grane? Ale powiem Wam tak, gra wciąga. Tylko moim zdaniem dlatego, że po pierwsze jest ładnie zrobiona, fabuła jest obłędna i można powiedzieć, że prowadzi nas do następnych rozdziałów i tak naprawdę nie chodzi tutaj, żebyś tylko wbijał level, robił ekwipunek. To jest coś zupełnie odrębnego. Powiem tak, Blade and Soul jest grą, która mnie rozwala. Naprawdę. I to w taki sposób, że te cutscenki, co są właśnie w trakcie gry, są genialne. Ja nie będę wam pokazywał, jak się gra w tą grę, bo już widzieliście 3 odcinki i powiem wam, że moim zdaniem, jeśli ta gra nie dostanie, nie wiem, nagrody typu najlepsza gra MMORPG 2016, to będę zdziwiony, bo gra się naprawdę świetnie. Mimo że wszystko jest po angielsku, idzie się domyślić, co trzeba robić. Czasem są dziwne nazwy potworów i takie skurcze, poszukaj tego i tego, ale jest to w bardzo fajny sposób rozwiązane, że do misji mamy ten znacznik żółty, niebieski, potem pojawia się jeszcze czerwony i to wygląda genialnie. O, powiem nawet więcej, jeśli ktoś się zastanawia, czy warto grać. Jest taki serwer, na którym ja gram ze znajomymi, to jest Salfar Create chyba, tak? Dobrze pamiętam, chyba dobrze. I gra się tutaj, no fajnie. Początek, nie potrzebujemy zbytnio pomocy, ale im jesteśmy wyżej, tym już się zaczynają robić schody. I zrobienie ekwipunku, uwierzcie mi na słowo, ja lubię palić itemy. Tutaj nie da się spalić itemu.
Of all the cages I've ever been stuck in, the worst.
Serio. Da się ulepszyć albo minimum, albo maksimum.
Payback.
Nie ma, że coś jest źle.
Maybe we could write the or boss.
Jeśli ulepszymy minimum, no to mamy na przykład, nie wiem, jeszcze ileś procent do maksimum.
Tough call, right? While I was locked up, They forced me to build a ton of bombs, but I can build a remote trigger detonator and set them all off at once.
Nie można spalić. To jest genialny system ulepszania, co mnie się podoba. Potrzebujemy trochę wysiłku, żeby kupić następny item do ulepszania, ale nie tracimy danego itemu.
The bombs are all ready to go. We just need to get remote detonator and then blammo! Bam, bam goes the Black Ram.
To jest super.
Excellent.
Powiem tak, miałem dwie sesje, takie, które miałem po 6-8 godzin.
Enthusiasm is the best attribute. We should release I
Gra wciąga, naprawdę. Więc to mogę alert przeciwko wciągającej grze. Ostrzegam, wciąga na pewno. Robienie... I zauważyłem, że jest syndrom w tej misji. Jeszcze jedną misję, jeszcze jeden punkcik, jeszcze jedną misję. Naprawdę, to jest... No bo chcecie się dowiedzieć, co jest dalej, co jest w następnym rozdziale, co się dzieje później. Tu jeszcze mam nieulepszony ekwipunek, ale potem ten ekwipunek jest coraz bardziej ulepszony i to już coraz lepiej się gra, naprawdę. Zrobienie niektórych misji jest dosyć ciężkie, samotnie. Zdobycie ekwipunku pod tytułem no trochę większy level jest też trudnawe, z tego względu, że myślę, że musi być trudnawe, ale radzimy sobie ze własnym ekwipunkiem naprawdę bardzo w porządku. Jak sami widzicie teraz kolejny rozdział, jak tutaj mam, on jest kontynuacją tego, co widzieliście w poprzednich odcinkach, czyli atakujemy plażę, odbijamy plażę, robimy różne, różne wszelakie misje. Twórcy gry naprawdę się napracowali, bo każda lokacja jest inna. Gra nas prowadzi. Owszem, są misje dzienne, gdzie musimy się wrócić na poprzednią lokację, ale to nie jest tak często jak na przykład w takich grach typu Metin, gdzie musimy właśnie siedzieć cały czas w M1, żeby pójść gdzieś dalej. Tu akurat teleport jest tak rozlokowany, że możemy się przenieść do każdego punktu, który mamy odblokowany. Poty? Tu praktycznie potów nie używamy. Wystarczy, że złapę kogoś F i zrobię mu takie coś właśnie. Ja wtedy regeneruję HP, ale są też skille, które regenerują HP. To jest super rozwiązanie. Naprawdę tutaj niektóre gry mogłyby się po prostu uczyć z tej gry, jak powinna wyglądać nowoczesna, fajna gra z 2016 roku. Serio. Godzinne zakręcenia. Co rusz możemy coś zdobyć. Jakiś item z gry, jakieś podstawy, ale naprawdę jest to dobrze przemyślane. Powiem wam tak, ja jeszcze wszystkiego nawet w tej grze nie odkryłem. Wybiłem 27 poziom, a ja nie rozkminiam niektórych rzeczy. Przykład? Skille. Dostajemy punkt. Możemy rozdawać te punkty. Potem będę miał oczywiście coraz lepszy ten ekwipunek, skille i tak dalej. Ale na przykład zauważam, że co? No zbroi jako tako nie da się ulepszyć. Da się ulepszyć miecz, biżuterię. To tak. To bez problemu możemy ulepszyć.
Great job rescuing Ha Jung Wang and the other Bamboo Guard members.
Misje żółte, czyli te takie, ja to nazywam rozdziałówki.
I hear it was quite the adventure. A message from poor guy.
Nie dostajemy za nie dużo expa, ale dostajemy za nie dodatkowe misje niebieskie.
He barely escaped the anger when
Za niebieskie misje dostajemy naprawdę ogromne ilości expa, że ten level leci jak szalony.
I guess he should sleeping pills thought.
Jeśli będziemy robili wszystkie niebieskie misje, to bardzo szybko jesteśmy w stanie wbić kolejne levele.
Glad to see everyone made it back in one piece. Well done. I will report this incident to Captain Dokja my investigation into spy business.
Ja mając 27 robię dopiero żółte na 24, z tego względu, że robię systematycznie wszystkie misje niebieskie, z których mam naprawdę bardzo dużo expa.
Meanwhile, you're needed at Whalesong Cove. They don't know, but Captain Dokja has asked for every able-bodied warrior in the guard to meet him.
Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, że on gada pod spodem, a ja gadam na wierzchu, że tak powiem.
Be careful. The guard knows you.
No sami widzicie, przed chwilą dostałem sporo expa. Jedyna rzecz, Game Guard Protect, czyli taki hack shield. To nie działa. To nigdy nie działa. Nie wiem, po co oni to instalują. To jest takie uprzykrzanie gry uczciwym graczom, moim zdaniem. Śmieszna rzecz. Macie zaznaczony punkt i nie wiecie, co zrobić, a wystarczyło otworzyć pomnik. To jest kolejna misja z niebieskich. Naprawdę świetna sprawa. Kawałki Soul Shield. Ja uzbierałem już jeden cały. Jeden cały licząc, oczywiście liczę to jako jeden full 8. Ja wiem, że to powinno być jakieś kombinacje, ale na razie nie jestem w stanie określić jakie. Cutscenki. Cud miód, naprawdę. Mam nadzieję, że ten film będzie odblokowany w Niemczech, bo zazwyczaj jest tak, że jest im więcej cutscenek, tym niestety Niemcy blokują tego typu filmy. Szkoda. Ale powiem wam, że wszystko jest świetnie przemyślane.
Please.
W czym ta gra mnie urzekła? No w tym, że jest jakiś scenariusz, główny wątek. Nie to, że idź do NPC, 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 tylko jest na przykład zrobione to w sposób uratuj nas przed czymś i ta mapa jest dynamiczna, ona się zmienia. Teraz wybije kilkanaście potworów i ta mapa będzie jaśniejsza, będzie ocalona, będzie pusta. Czyli tak naprawdę te mapy są dwie. Jedna jest ta, a druga jest jasna. System dungeonów. No to powiem wam, że tu mnie naprawdę zaskakują. Wielkość potworów. Jakie one są ogromne czasem, to jest... I co jest jeszcze śmieszniejsze, silnik pozwala na to, że cię potwór potrafi złapać, rzucić o ściany i w ogóle zrobić z tobą coś, co ty potrafisz zrobić z potworem, czyli czegoś, czego ja jeszcze nie spotkałem w żadnej grze. Nawet w Wiedźminie jest tak, że cię potwór może zaatakować, ale nie sponiewiera cię. Rozumiecie, o co chodzi? Mam nadzieję, że tak. I że to będzie można pokazać w którymś z kolejnych odcinków, bo powiem wam, że myślę, że jeszcze jakieś na pewno zobaczycie z Blade and Soul.
Pewnie wiecie, że możecie zgarnąć kupon premium 70 euro. Wystarczy przeczytać opis i wystarczy być aktywnym. Myślę, że on pod koniec tygodnia zostanie przyznany komuś z Was. A wybiorę go za pomocą Facebooka, czyli osoby najbardziej aktywne pod tymi czterema ostatnimi filmami będą poddane losowaniu pod tytułem kto ma otrzymać ten kupon. Jak sami widzicie, to jest nasz kolega, który powinien już dawno stracić twarz. Niestety nas zablokował i nie możemy nic zrobić, bo on ucieka przed... A nie, to jest ona. Ale tak szybko byśmy się z nią zmierzyli, to myślę, że nie byłoby sensu zbytnio. Na razie nas zbloczyła, a sama ucieka z kimś. No, a nam pojawia się właśnie taki stworek. Rozkminiacie to? Myślę, że nim będzie proste PvP, bo zobaczcie, że on jest duży, ale ma mało HP. Jeszcze pomaga nam nasz kapitan. Niestety nie mam jeszcze skilli rozwiniętych, co nie mogę pokazać, jak to pięknie wygląda. Ale uwierzcie, one są cud miód malina na wyższym poziomie. Wracając do samej gry, rozgrywki, ona jest bardzo intuicyjna. Szukacie znaczników, odpowiadacie na znaczniki, patrzycie, co te znaczniki każą wam zrobić, czytacie.
Stick with evil. You should know.
Powiem wam, że
The one who killed our master?
niektóre osoby, które mają problem z angielskim, mogą się nauczyć tutaj angielskiego perfect.
Our first priority is escaping this cave.
Wymowy i pisma.
Flamethrower. Let's cut a path.
<laughs> Czyli macie dwa plusy, rozrywkę i naukę. Ilość broni dostępnych jest duża. Udowodnić to wam? Proszę bardzo. Miotacz płomieni. No spoko pomysł, spoko pomysł. Strzelba. Pewnie jest jeszcze więcej, ale ja na razie tego nie odkryłem, z tego względu, że sami widzicie, odkryłem dopiero strzelacz i miotacz płomieni. Ale dużego krabia właśnie zaraz ustrzelę. Ale by był obiad. <laughs> No, jest trochę tego. No jak sami widzicie, ataki, ataki, ataki. Najpierw były zombiaki, teraz są same kraby. No i to jest właśnie piękne w Blade and Soul, że macie różnorodność, która jest tutaj zabójcza. NPC wam pomagają. Tak naprawdę są też smutne momenty związane z naszymi postaciami, bohaterami. No, jak wiecie, wszyscy praktycznie zginęli z zakonu. I tutaj kolejna osoba nam odeszła. No niestety tak czasem bywa. Ten strój kowbojski, no ja bym miał jakieś wątpliwości, że on tutaj nie pasuje. Ale śmiesznie wygląda ten mój hipsterski wojownik.
Jak wygląda... Dziwny ma głos. Jak wygląda gra zespołowa? Gra zespołowa wygląda tak, że dużo nam potrzeba zabawy. Exp jest dzielony. Jest jakiś dziwny system rozdzielania dropu na zasadzie licytacji. Może to jest dobre, może to jest złe. Czy ja wiem? Udało mi się wygrać 3 razy w takim systemie. A powiem wam, że właściwie patrząc na to, no właśnie, nasza postać często obrywa, często ją budzą, często ma takie jakieś dziwne odchyły.
It's been a week already.
Since when has his divination ever been right?
Ale autorzy również mają tutaj
Let's just go.
The divination is accurate.
dobre samopoczucie humoru, uwierzcie.
The one will come soon. I know it.
Typu, czy ktoś spadnie nam z nieba? I jeb, spadamy z nieba.
Madden has been saying that for a week now.
No to jest dobre rozwiązanie, to jest zabawne i
Prophecy is true. Come a warrior, inflicted with a scar of the Black Rose.
no możemy się dużo, dużo nauczyć.
Another dead end.
Widzicie, oni już zrezygnowali. Przykład, prosty przykład.
Please, wait! The divination!
Enough! This is pointless. We waited a whole week on this. Is some hero going to fall out of the sky now?
To się nazywa wypowiedzenie słów w złym momencie.
Huh? What?
<laughs>
This is the one?
Looks shabby.
No.
This is the one!
I po tym
Huh, Madden actually did it.
Ah, what do you know?
Enough talk.
filmiku tak naprawdę dowiedzieliśmy się o nowym systemie podróży.
Let's get right down to it.
Ale chwila, co oni nam robią? Znowu widzimy jakąś energię. Ta energia, ja wiem, że jest też, nie chcę teraz strzelić faila, manga na podstawie, to znaczy gra jest na podstawie mangi i różnych tego typu komiksów, nie zabijcie mnie fani.
Did it not work?
It's not that. The body can endure no more!
The Black Rose runs too deep.
Then what now?
We will see. First, a trip to Dragonscale would do.
Already? But...
We have no time to lose.
Well, what doesn't kill you does make you stronger, or so they say.
No, właśnie.
<laughs> This is going to be interesting.
Who knows?
You can now ride dragon pulses. Let's see if you have what it takes to be a hero.
Proszę bardzo, a to jest system nowego podróżowania. Tego to już widzieliście na Facebooku. Genialne, co? Nie potrzeba koni, nie potrzeba wierzchowców. Szybkie, bezpieczne i docieramy bardzo fajnie na miejsce. Ja jestem już na etapie kolejnej mapy, kolejnej części mapy, o tak mogę powiedzieć, bo tych map wydaje się, że jest sporo porobionych. Na razie największy level, jaki widziałem, to był 40 chyba 7.
Już miał naprawdę spoko ekwipunek. Tutaj idziemy do bossa, który był na samym początku. Trzeba czytać, gdzie są dane ulepszacze, gdzie są wszystkie dodatki.
What's that?
Ale jak wiecie, tutaj jest toczona wojna pomiędzy dwoma stronami, co mnie kompletnie rozbraja. Naprawdę. Przepraszam. To nie jest gra typu Wiedźmin. To jest gra typu Metin, czyli MMORPG online. Przyznam się, że w żadnej grze, w którą gra się przez internet, w której się nie kupuje, tylko w którą gra się zupełnie za darmochę, nie widziałem po pierwsze ani takiej grafiki, ani tylu takiej fabuły, ani motywów właśnie tego typu, jak jest tutaj. To mnie się świetnie podoba, bo no jest przemyślane i dobrze zrobione. Trafiło w mniejszego zamiast we mnie, a ja jestem tutaj, no, zrobiłem prawie największą postać, jaką było można zrobić, ale jeszcze widziałem, że można robić większe postacie. Jeszcze wyższe, jeszcze szersze, jeszcze dalej, ale na razie tego nie chciałem robić. Myślę, że pokażę wam, jak powstawała moja postać na następnym odcinku.
Leave no survivors!
Nie pozostawiajcie żadnych ocalałych. Oczywiście, jeśli zdołacie pokonać mnie, dużo ilość efektów specjalnych, duża ilość zabawy. I tak naprawdę bardzo dużo detali i szczegółów. Ktoś się napracował nad tą grą, naprawdę. Myślę, że ten ktoś zasługuje na to, żeby dostał na co zasługuje, bo gra jest świetna.
Please help us. Please.
I powiem nawet więcej, jeśli ktoś z Was lubi tego typu klimaty, to naprawdę w tej grze może się poczuć jak prawdziwy bohater. Jak sami widzicie, wiemy, co mamy do zrobienia. Czerwone punkty to jest zabijanie tych panów. Jak sami widzicie, skill mi się zmienił. Prawy przycisk myszy mi zmienił się zupełnie inaczej. Proszę bardzo. Tarcza tak naprawdę regeneruje HP. Jeśli kogoś zaatakujemy, regenerujemy więcej HP oraz punktów many.
Punkty many. Z punktami many jest tak, że na każdej klasie postaci one zupełnie inaczej odreagują. I można powiedzieć, że u mnie jest pasek, na którym jest tylko 100. Inna klasa postaci ma na przykład 5 kulek, czy też może trochę więcej, może trochę mniej powiedziałem, ale na pewno jest tak. Misję mamy pokazane, ile trzeba zrobić. To transparentność ekranu wygląda dobrze. Wiemy, co jest na minimapie, wiemy, co się dzieje, wiemy, jak to co wygląda, wiemy, gdzie możemy iść. Blok jest pokazany, nie jest tylko jako mistrz blok, tylko faktycznie blokuje nasza postać dany hit, daną umiejętność. Też tego rzadko nie można spotkać. No i ja powiem wam, sami wiecie, sami mnie znacie, grając w Metina, powiem wam, że nie spotkałem się, żeby postać kiedykolwiek blokowała cokolwiek. Jeśli wiecie, o co chodzi. No, powiem wam, że o, proszę bardzo, mamy nawet, przed chwilą widzieliście, zaznaczona postać miała taki żółty ptaszek, żółtą strzałeczkę w dół, że to do niej trzeba iść. Teraz nam się pojawiła kolejna. I teraz tam też się udamy. Porozmawiajmy z nim i będziemy wiedzieli dosłownie wszystko.
Thank you. Saved the but many already invaded the village. Please, you must protect the inn. Those who couldn't flee have taken shelter there.
Tak. Musimy iść do wioski, ocalić kogo tylko damy radę.
The village has become a battlefield. Save as many as you can. Please hurry, we'll try to hold them off.
Gra się świetnie. Uwierzcie. Gra się po prostu świetnie.
Wait for me!
This way.
Znacie tą panią? W pierwszym, w drugim i trzecim odcinku było co nieco o niej. W drugim i trzecim.
Damn it.
A tutaj się okazało, że nasza koleżanka i szef Bambo Village to zdrajcy.
Oh, it's you. Thank you. Oh, so you.
Get a grip, Daegu. What makes you think I'd ever love you?
Można? Można.
You're late. Maybe I should have gone with the geezer after all.
Oh, don't be like that, Soyu. Why would I leave you behind?
Wygląda to tak, jakby chciał ją klepnąć.
After all, I couldn't have done this without you. And now I'll have that big promotion for sure. What do you think of your boyfriend being captain of the whole fleet soon?
Don't forget, you promised me the life of an empress. <laughs> Honey, that loser over there knows too much about our plans.
Huh?
You know what to do, don't you?
<laughs> Of course. You know I'd do anything for my girl.
I myśli, że mnie pokona. No to właśnie jest zaślepienie władzą. Ale zaraz zobaczycie, że można go łatwo rozwalić.
Skille. Czy używam w ogóle skilli? Używam jedynki, dwójki, czasem trójki, w mniejszych wypadkach zetki i xa.
What are you doing? You're pathetic.
Z tego względu, że jakoś bardziej mi się gra w sposób taki, że 1, 2, 3, 4, jeśli się używa, to jeszcze jest ok. Q czasem używam, taba również używam. Tab to jest taki wir jakby. A to kolejny zdrajca. No, zdrajców niestety w Bambo Duck, Dog, Duck, Village, nie Duck. Było bardzo dużo. No, powiem tylko tyle, że w grze na 100% spędzę jeszcze dobry kilkanaście godzin, bo 27 level to nie jest coś, co chciałbym zobaczyć, ale na pewno w trakcie będę chciał zobaczyć, co się dzieje dalej, co jest grane dalej.
Information and distraction in ambushing your father and the Bamboo Guard.
I powiem wam, że zastanawiam się nad tym, czy nie rozpocząć tej serii tak całej, calutkiej, bo wygląda naprawdę gierka.
One is preparing to launch a full-scale attack. You have done the Black Ram a great service.
Po pierwsze, gra wygląda świetnie, po drugie, motywy z tym, jak jest przemyślany scenariusz, interakcja w grze.
Best Bambak.
Możecie zrobić dosłownie wszystko, rozwalić dosłownie wszystko, nie wiem, podpalić trawę.
Thanks for your help.
Wszystko jest tutaj naprawdę przemyślane i to mnie się podoba.
I have something for you in return. A friend of mine, General Hans, has heard news in the Syndicate.
I grafika też jest świetna, co? A wam jak się podoba gra? Bo ja na razie jestem nią zachwycony i na pewno spędzę w niej jeszcze dobre kilkanaście godzin.
Must be the traitor you spoke of.
I na pewno nagram kolejny filmik, jak wbiję, nie wiem, z 35 poziom i będę miał kolejny materiał, żeby zobaczyć, co jest grane, jak to dalej wygląda.
I believe I wish I could go with you to the village, Master Hong. But as you know, I cannot leave the village right now.
Gra się przednie. Chcecie zobaczyć więcej?
You go ahead and
Pozdrawiam.
go to Ocean
Chcecie zobaczyć więcej? Zapraszam Was na poprzednie odcinki.
He will help you. I can find Chinsoya.
A tak naprawdę, jeśli z Was ktoś będzie chciał się pobawić, zapraszam na Starfall Creator, tak?
Contact me immediately.
Chyba.
You and I are the last of
Starfall. Drugi człon jest nieważny, nie pamiętam, co tam było.
carry on our name.
Czy charakter? <laughs> Nie pamiętam, naprawdę. Ale to by było na tyle z Blade and Soul. Jeszcze będzie jeden odcinek, w którym pokażę coś więcej, myślę. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie DIIM2. Do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku z Blade and Soul. I zapraszam serdecznie do gry. Link w opisie. Do zobaczenia.